Tutaj mamy takiego ładnego strażaczka, który trochę hałasuje, bo wymaga smarowania. A nieraz Państwo pytacie mnie, czy tego strażaczka zakładać, czy nie i w jakim przypadku. A tu jest dobry przykład, bo ten komin jest taki niziutki i tu jest przeszkoda. Nie jest ten komin ponad kalenicę, więc jak jest taka zasłona, przeszkoda w formie dachu, to taki strażaczek ma tutaj miejsce bytu, ale oprócz tego trzeba go czyścić regularnie i serwisować, no bo później jest kłopot, bo piszczy po prostu, skrzeczy po nocach, że niemiło jest. Ale zaraz go wyczyścimy i nasmarujemy ładnie. Po całym sezonie grzewczym miał prawo się zabrudzić, ale zaraz go pięknie wyczyścimy i będzie bezpiecznie. Czysty komin, szanowni Państwo, to jest bezpieczny dom. Pamiętajmy zawsze, że jak korzystamy z kominów, to robimy przeglądy regularnie i kominy regularnie czyścimy. Bardzo dziękuję. Komin wyczyszczony, strażaczek nasmarowany, też wyczyszczony. I teraz, kochani Państwo, troszkę polata.